Panie Marszałku, Wysoka Izbo, rzeczywiście jest tak, że dwadzieścia cztery lata temu uchwalono ustawę Prawo energetyczne i rzeczywiście jest tak, że w artykule trzecim punkt szesnasty jest bardzo ważna definicja, definicja bezpieczeństwa energetycznego i niech również ta dzisiejsza dyskusja skłoni nas wszystkich do zastanowienia się, w którym kierunku podążamy jako Rzeczpospolita Polska, bo realizowany jest plan, i to mówię w imieniu Solidarnej Polski, plan, który w istocie oznacza utratę ze względów ideologicznych bezpieczeństwa energetycznego w ciągu najbliższych trzech, pięciu, siedmiu lat.
Były jakieś te poprawki?
Sytuacja, w której za piętnaście lat chcemy zużywać czterdzieści miliardów metrów sześciennych gazu, a więc kupować gaz od Rosji z Nord Streamu, jest sytuacją absolutnie dramatyczną i dlatego ja, szanowni państwo, powiem jasno, stoję za górnikami, stoję za związkami zawodowymi, stoję za wszystkimi tymi branżami energochłonnymi, które, które uważają, że trzeba chronić bezpieczeństwo energetyczne.
Przepraszam bardzo pana. Panie pośle, przepraszam pana serdecznie. Przepraszam pana serdecznie. Proszę państwa, mówię do posłów Koalicji Obywatelskiej. Zawsze się denerwujecie, jak ktoś was źle traktuje. I słusznie. Traktujcie więc również kogoś z PiSu poważnie i grzecznie. Proszę bardzo.
Jeżeli, jeżeli mogę również, panie marszałku. W związku z tym, szanowni państwo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne i pochylenie się nad tą ustawą, która została uchwalona dwadzieścia cztery lata temu, w tej sprawie powinien panować w moim przekonaniu ponadpolityczny konsensus, bo sytuacja, w której realizujemy ideologiczną politykę Unii Europejskiej, odchodzimy od polskiego węgla na rzecz rosyjskiego gazu, jest bardzo niebezpieczna dla bezpieczeństwa energetycznego. I ta definicja z ustawy Prawo energetyczne niestety w tej chwili już jest nieaktualna. Będziemy działać jako Solidarna Polska na rzecz suwerenności energetycznej, będziemy bronić polskiego węgla, ponieważ obrany kierunek przez również Ministerstwo Klimatu, niezwykle cenię moich kolegów, ale jest niestety kierunkiem absolutnie złym. Wystarczy po, po, poczytać rzeczywiście raporty niemieckiego Urzędu Regulacyjnego, który traktuje obrachunkowego Trybunału, który traktuje o niemieckiej Energiewende. To jest absolutnie sytuacja dla nas niebezpieczna. Za kilka lat zabraknie nam naszej własnej energii elektrycznej produkowanej w Polsce. Będziemy wyłącznie, wyłącznie oparci o import energii z Niemiec, ze Skandynawii, a na pewno import dużej ilości gazu. To jest sytuacja niebezpieczna i w tej sprawie, szanowni państwo, powinniśmy szukać konsensusu. Dziękuję.